Zdecydowanym faworytem jest Michał Syrowatka. Ogólnie jako prospekt to mi się podoba, wiąże z nim duże nadzieje, ale generalnie Jackiewicz już jest, że tak powiem, no nawet nie past prime, ale on już nie ma tej woli zwycięstwa. On kiedy wychodzi do pojedynku, to raczej myśli o tym, żeby dosyć ładnie zaboksować, bezpiecznie dla siebie. Z Szeremetą na przykład w ogóle nie podjął rywalizacji, bo Szeremeta był dla niego za silny, natomiast Syrowatka będzie dla niego za szybki, będzie kontrował jego ciosy proste.
Rafał jest niebezpiecznym zawodnikiem, jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, także myślę, że troszeczkę limit wagowy może go trosz- osłabić, bo chyba waży teraz troszeczkę więcej, więc takie zbicie wagi na pewno będzie miało wpływ na przebieg walki, ale moim faworytem jest Michał Syrowatka, jest młody, jest żądny wyzwań, także stawiam na Michała Syrowatkę.
No, Syrowatka jest zawodnikiem dużo mniejszym od Rafała. Rafał już się z dużo silniejszymi i mocniej bijącymi spotykał, natomiast mówię, zobaczymy, jak będzie reagował na tą szybkość. Ja raczej jestem za tym, że Rafał kilka tych kontrataków przyjmie, zobaczy, że nie jest w stanie nadążyć i, i raczej zamknie się za podwójną gardą, którą ma dosyć szczelną.
Rafał ma dłuższy zasięg ramion, wiadomo, że może tymi ciosami prostymi. No to jest rutyniarz. To jest rutyniarz, to nie można go skreślać, że tutaj już taki swój okres, najlepszy okres ma za sobą, bo cały czas jest, tak jak to nawet Michał mówił w którymś z wywiadów, jest niebezpieczny. Także no, cały czas musi być skoncentrowany, ale myślę, że swoim stylem walki, siłą i upartością powinien przełamać Rafała.